Cześć kochani, wyciszono mi kanał, także już tam za bardzo do stracenia nic nie mam. Kolejny temat to kolejny ukraiński skandal. Czekam na kolejne bluzgi w moją stronę. Tylko po polsku proszę, bo po rosyjsku to ja nie rozumiem. Zapraszam. Skandal goni skandal, polskie media pomału zaczynają odcinać się od propagandowej narracji. Tylko Duda jeszcze polskich gazet nie czytał, może jak przeczyta, to się ogarnie. No i okazuje się, że ludzie są oburzeni, że rzeczniczka ukraińskiej Straży Granicznej wyjechała na urlop na Sylwestra do Paryża. W momencie, kiedy w, już w pierwszych dniach wojny miliony Ukraińców spieprzyło przez właśnie te granice, a mężczyźni w wieku poborowym płacą tysiące dolarów za to, żeby z kraju uciec. I ich na przykład nikt się nie zapytał, skąd mają na to pieniądze. Same pouciekały, niektóre po kilka razy pouciekały.
Kurde bela! Idę albo nie idę! Chryste Panie! Idę chyba!
Bo przecież uciekają, wracają, uciekają i tak w kółko, nie? Do dentysty na Ukrainę, bo taniej, po leki na Ukrainę, bo w Polsce takich nie ma. Yy, okazało się nawet, że śledzi prawdziwych w Polsce nie ma, tylko jedyne prawdziwe są na Ukrainie. Ale babeczka, pracująca, wyjechała na urlop i rzucili jej się do gardła. Jakby opuściła nielegalnie co najmniej stanowisko pracy. Pojechała żyć, nie wiem, z cudzego socjalu na przykład. Wydaje mi się, że jej przełożony na pewno wyraził zgodę na to, że mogła opuścić yy, kraj, wziąć urlop w pracy i że do takiego urlopu po prostu miała prawo. I zapominamy, że w tych wszystkich dniach, tych innych dniach, przez ten cały rok, ona pracowała, żeby ci komentujący mogli bezpiecznie uciekać. Słuchajcie, co podaje Gazeta kropka p l. Iwana Plantowska jest rzeczniczką prasową Południowego Regionalnego Wydziału Państwowej Służby Granicznej Ukrainy. Jak informuje portal Censor kropka net, funkcjonariuszka spędziła nowy rok w Paryżu, w mediach społecznościowych opublikowała zdjęcia ze swojego urlopu. Na fotografiach pozowała na tle wieży Eiffla, Plantowska opublikowała też zdjęcia z wcześniejszych pobytów w zagranicznych kurortach. Na funkcjonariuszkę wylała się fala negatywnych komentarzy. Internauci pytali, dlaczego Plantowska wyjechała za granicę, gdy w jej kraju trwa wojna. Jeden z polskich użytkowników zauważył, że Plantowska umieszczała też zdjęcia z kurortów w rejonie odeskim, gdzie pozowała w, z luksusowym samochodem z rejestracją z jej imieniem. W międzyczasie setki tysięcy osób żyje w bombardowanych miastach w biedzie, dodał. No i co, ino ma oddać to komuś, żeby nie mieć też, jak inni nie mają? Nie rozumiem.
Nie miałeś, teraz masz lub y, nie będziesz miał, ale miałeś, ale później znów będziesz mieć, to i tak zamknijcie dupy, tak wam powiem.
Ukraińskie media przypominają, że to nie jedyny skandal w Straży Granicznej, który ujrzał światło dzienne pod koniec grudnia. U pana Mula, nie, nie jestem w stanie imienia przeczytać, szefa wspomnianej służby, wykryto niezadeklarowany budynek o wartości sześciu milionów dolarów. To, że na Ukrainie jest e, Korupcja, szwindle, płacenie pod stołem, to my wszyscy wiemy. Dlatego ten kraj do tej pory nie nadaje się do wejścia do Unii Europejskiej, bo to nie jest tak, że my nie chcemy, że nikt nie chce po złości, tylko dlatego, że żeby dostać się do Unii Europejskiej, każdy musi spełnić odpowiednie warunki. Tutaj te warunki do tej pory nie zostały spełnione. Ani teraz, ani wcześniej. Więc no, to o to chodzi generalnie. Nie, że ktoś się uparł, a bo Ukraina to nie. Nie, po prostu trzeba spełniać warunki, których oni nie spełniają. Tak, znaleziono też u niego czterdzieści milionów hrywien, czyli czte, prawie pięć milionów złotych w gotówce, pięćset osiemdziesiąt tysięcy dolarów i trzysta osiemdziesiąt tysięcy euro. Ponadto znaleziono u niego również dokumenty dotyczące nieruchomości we Włoszech, Hiszpanii oraz szesnaście milionów dolarów, około siedemdziesiąt milionów złotych w bankach za granicą. W mieszkaniu generała znajdował się też paszport obywatela Kolumbii na nazwisko George jakiś tam Ferna, Fe, Fernandez. I tutaj właśnie kolejny raz chciałabym zwrócić waszą uwagę, żebyście byli czujni, bo jak widać narracja w polskich mediach się zmienia. Wcześniej by tego na pewno nie napisali. I to skąd ma ta pani pieniądze, to jedna sprawa, no bo tutaj nikt jej niczego nie udowodnił i nikt nie, yy, nie znalazł u niej na razie jakiegoś nielegalnego majątku. Ma samochód, jeździ na wakacje, o ile dobrze wiem, pracuje. Jak wyjdzie z tego jakiś szwindel, to się dowiemy. Póki co jeszcze nie wyszedł, póki co ona jest zlinczowana za świętowanie Nowego Roku w Sylwestra. Puh. Póki co ona jest ym, biczowana za świętowanie Nowego Roku w Paryżu. Tyle. I właśnie tylko czy ten urlop, podejrzewam, że no dostała zgodę na to, żeby mieć ten urlop, nie uciekła z, ze stanowiska pracy, tylko jakąś zgodę musiała dostać. Wyjechała na urlop, czy można go porównywać właśnie do nielegalnie posiadanej kamienicy ukrytej i całego tego majątku? Myślę, że to chyba raczej jeszcze nie ten etap, żeby porównywać te dwie sprawy. I w, też z tego, co poczytałam, to najgłośniej krzyczą ci, co i tak już uciekli. I nie wiem, może się mylę, ale jakoś nie uważam, że to coś złego, że legalnie pojechała sobie na Sylwestra rzeczniczka Straży Granicznej. Skoro reszta kobiet dwudziestego czwartego lutego leciała szybkim tempem w stronę e, granicy polsko-ukraińskiej. Ona jednak została. I nie wiem, może jakieś wsparcie dla straży, wojska i innych, którzy dbają o ich tereny. Ciekawe, że właśnie nikt nie napisał, no kobieta odważna, nie uciekła, pomaga jak może, należy jej się chwila normalności. Tym bardziej, że właśnie jest młoda i tkwi w kraju, w którym trwa konflikt zbrojny. Bo czy to jest właśnie ta siostrzana miłość, ta wdzięczność? Wiecie, kobieta młoda mogła zajść sobie w ciążę, wyjechać do Polski, za urodzenie dziecka dostać dwanaście tysięcy złotych, do tego pięćset plus co miesiąc, wyprawkę i mieć gdzieś całą tę straż graniczną.
Mogła, mogła. Ale nie, ona została. Po roku od konfliktu pojechała sobie na Sylwestra. Czy tam wcześniej gdzieś bywała, no to podejrzewam, że też nie była uciekinierką, tylko ktoś musiał na to zgodę wyrazić. I pojechała młoda dziewczyna na Sylwestra. I ja mam wrażenie, że oni by jej z gardła wyjęli te pieniądze, które ona tam wydała. Okropne trochę, wiecie? I na jej miejscu teraz za ten hejt, za to biczowanie wzięłabym L cztery i elo. I niech sobie sami pilnują granicy. Nie wiem, niech wracają z Polski, stoją na straży granicy, niech pilnują, niech zrobią oddziały, wykażą się. Nie znam babki, ale jej współczuję takiego linczu, bo patrząc na to, że panuje tam korupcja wszechobecna i jest tam problem z uczciwością, mimo wszystko na, na chwilę obecną nikt jej nie udowodnił tego, że cokolwiek ukradła, czy posiada cokolwiek w sposób nielegalny. Chodzi o sam fakt, że oburzyło ludzi to, że była w Nowy Rok w Paryżu, a nie stała dalej na straży granicznej. A mnie oburza to, że oburza to ludzi, którzy stamtąd uciekli, nie patrząc na to, że ta kobieta mimo wszystko w tej straży granicznej pracuje i udziela się dla kraju, bo no, to nie jest jakaś łatwa praca. Tym bardziej, że jest to młoda, bardzo ładna dziewczyna, która y, też chciałaby mieć coś od życia i pojechała sobie na Sylwestra, a resztę, jak wraca, idzie do roboty w miejsce, gdzie nikt z komentujących nie chciałby być. Także skandal na chwilę obecną goni skandal, jeśli chodzi o państwo ukraińskie, jeśli chodzi o całą, o, o mera Lwowa, jeśli chodzi, no co, nasz pan Morawiecki powiedział, że się tam z Banderą zgadzał nie będzie i że będzie dyskutował na ten temat, no to go szybko Ukraińcy ucieszyli, mówiąc mu, że e, oni nie widzą w Banderze e, kogoś, kto zabijał Polaków, tylko kogoś, kto pokonał Sowietów. Dlatego oni dla nich jest bohaterem. I gębę mu zamknęli i tyle. I tak to mniej więcej wygląda. Tak więc y, już któryś raz wam pokazuję, że media polskie zaczynają się gdzieś tam budzić i gdzieś tam widzieć, że no przespaliśmy trochę, trochę za mocno polecieliśmy tą propagandą i że kurczę wcale tak to nie wygląda i że chyba troszkę kłamaliśmy dla dobra ogółu, a wcale ten ogół nie wyszedł nam dobrze, że no jak na razie to dostajemy tylko baty od wszystkich w koło. No i co? No i czy możemy domniemywać, podejrzewać, że ta kobieta ma pieniądze pochodzone, pochodzące z nielegalnego źródła? No domniemywać zawsze można, podejrzewać zawsze można. Czy tak jest? Tego jeszcze nikt jej nie udowodnił. Czy miała prawo wyjechać na Sylwestra, jeśli dostała zgodę przełożonego? Myślę, że tak. Czy Obywatele Ukrainy takim młodym kobietom, które decydowały się zostać w kraju i pracować w służbach, powinni być choć trochę wdzięczni? Myślę, że tak, bo jeśli ja bym zdecydowała się na to, żeby uciekać, a inne kobiety by tutaj w Polsce zostały i by walczyły czy nie walczyły, zostałyby patriotycznie, bo wiadomo, że nie każdy nadaje się do walki, ale odbudowa kraju, dbanie o to, żeby e, gdzieś ta gospodarka dalej działała, mimo biedy i trudu, e, to też jest, to też są bardzo ważne rzeczy. I mimo tego, że ktoś nie walczy, a został, to dalej jest to takie wspieranie własnego narodu i własnego kraju. Oczywiście nie, nie, nie mówię, że no, ludzie się boją, mają prawo do tego, żeby uciekać. Tylko że nie, nie możemy też odbierać prawa do y, miłych chwil osobom, które tam zostały. No bo patrząc na to, że ktoś był tutaj i spędzał Sylwestra w Polsce, dlatego że nie chce mieszkać w kraju objętym konfliktem, y, no to na pewno też jego Sylwester nie wyglądał tak źle, jak, y, nie wiem, na terenach okupowanych. Czy warto tak komuś zaglądać do kieszeni, do gardła i wydzierać mu ostatnie deski szczęścia, <laughs> które ma? Może akurat to są szczęśliwe chwile tej kobiety teraz, a wraca, idzie do pracy i tam wcale tak kolorowo nie jest. No nikt o tym nie myśli, nie? No najważniejsze jest to, że ona ma, inni nie. No, dajcie znać w ogóle, co myślicie o całej tej sytuacji. Czy ona powinna być, świętować Nowy Rok w innym kraju? Czy nie powinna? Czy powinna stać na tej granicy i dalej strzec granic Ukrainy? Mimo wszystko. Powinna powiedzieć, nie chcę urlopu, ja tu zostaję, żeby inni mogli jechać i świętować sobie Sylwestra w inny, innych krajach Unii Europejskiej. Ciężki temat, nie? No bo punkt widzenia zawsze zależy od punktu siedzenia. Ciężko powiedzieć. Także czekam na wasze e, obiektywne komentarze. E, co do ostatniego filmu, w którym puszczałam nagranie, które dostałam. E, ja tam chciałam dać imię i nazwisko tej kobiety, bo moim zdaniem nie powinno się ukrywać y, takich rzeczy, bo jeśli ktoś był na tyle odważny, żeby na publiczną stronę wysłać wiadomość, y, którą mogą przeczytać i montażyści, i wszyscy ludzie, którzy mają dostęp do naszej strony, wysyłając do publicznej strony takie treści, ja osobiście uważam, że na mnie no problem udostępnić takie dane. Jednak stwierdzono, że to niemoralne i mi troszkę y, powiedziano, że Anna nie. No to niestety nie, ale... Ale no, wiedzcie, że chciałam wam pokazać, jak wygląda ta pani z Jorkiem i się nie udało. <laughs> Dobra, kochani, dajcie znać, co myślicie, czy y, strażniczka Straży Granicznej, rzeczniczka Straży Granicznej powinna być na Sylwestra w innym państwie, czy powinna stać na tej Straży Granicznej i pilnować w Sylwestra tej granicy, choćby się paliło i dymiło. Czy jak przełożony dał jej urlop, ona powinna powiedzieć, nie chcę tego urlopu, bo ja będę stała na straży Straży Granicznej. <laughs> Czy ludzie powinni mieć pretensje do tejże młodej kobiety, że chciała się bawić, mimo tego, że prowadzi tak odpowiedzialną pracę? Nie wiem. Tak jak już mówiłam, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.